W ratuszu odbyło się zebranie, na którym opracowano ramowy plan imprez z okazji Dni Wolsztyna. Dni Wolsztyna rozpoczną się w piątek 1 maja rzekinadą, w której uczestniczyć będzie młodzież. Burmistrz Wolsztyna przekaże im klucze miasta. W sobotę odbędą się pokazy modeli latających na uwięzi, pokazy karate, rambit szkół wiejskich, koncert zespołów estradowych, wystąpi chór Kanon z Wolsztyna oraz artysta scen operowych pan Andrzej Bator. Dzień zakończy się dyskoteką. W niedzielę odbędą się międzynarodowe zawody strzeleckie, ogólnopolskie zawody kajakowe, turniej szachowy, pokaz umiejętności artystów ze szkoły muzycznej, rambit szkół miejskich, zagra również kapela podwórkowa, wysłuchamy piosenek Jacka Kotlarskiego i Jacka Romankiewicza. Wieczorem odbędzie się pokaz łodzi. Dzień ten zakończy się zabawą ludową. W poniedziałek 3 maja odbędą się zawody wędkarskie, prezentacja artystyczna przedszkolaków i uczniów szkół podstawowych, Dzień Strażaka, pokazy musztry paradnej, kabaret pod spodem zakończy Dni Wolsztyna.
Zielonogórskie Przedsiębiorstwo Handlowe Elmet oferuje w cenach hurtowych i detalicznych zlewozmywaki, wanny i grzejniki, wyroby fajansowe, materiały i narzędzia ścierne, sprzęt spawalniczy, narzędzia i elektronarzędzia, piece CO węglowe i gazowe, podgrzewacze wody, artykuły gospodarstwa domowego, farby i lakiery, osprzęt instalacyjny i techniczny, lampy i oprawy, żarówki i świetlówki, aparaturę elektryczną, kable i przewody. Zapraszamy do punktu zaopatrzenia nr 1 w Wolsztynie na ulicę Słodową. 2. Telefon 21 65 wewnętrzny 10 w godzinach od 9 do 17, w czwartki od 8 do 16, w soboty od 10 do 14. Życzymy Państwu przyjemnych i udanych zakupów.